Siemano, dzisiaj pokażę jak Wam jak zmienić tło w menu, nowym menu Start Windows osiem. Mówię o tym tle właśnie w nowym menu Start. Mm. Możecie tutaj wrzucić jakiekolwiek zdjęcie, mm, jakie chcecie. Może być to wasze zdjęcie, może być jakieś z internetu, może być już takie y, domyślne. Y, Żeby zmienić to, ten, ten, to tło, wystarczy ściągnąć pewien program. Y, Link do programu umieszczę w opisie filmiku. To będzie link do tej strony właśnie, tego programu. Link sobie kliknijcie na dole przy filmiku. Jak już jesteście na tej stronie, to kliknijcie download oczywiście. Ściągnijcie ten program. On jest bardzo lekki, szybko się ściąga, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. To jest sprawdzona strona. Teraz kliknijcie OK, żeby go zainstalować. Cały czas oczywiście dajemy next i tak dalej, i tak dalej. Instalacja jest bardzo, bardzo prosta. Czekam, aż się zainstaluje. Trwa to chwilkę, jak widać. Klikam, żeby się uruchomił i teraz mamy taki ekranik. Tu możemy wybrać już z gotowych jakby szablonów do zmiany tła. Weźmy na przykład ten, sprawdźmy. No i nasze tło właśnie się zmieniło. No takie z ptaszkiem. Możemy też wrzucić właśnie nasze zdjęcie. Może być to zdjęcie ściągnięte z internetu, może być takie zdjęcie z naszą osobą, czy kimkolwiek innym. Dużo formatów jest obsługiwanych. Ja wcześniej ściągnąłem sobie już pewne zdjęcie. Ściągnąłem sobie panoramę Rzymu, także zaraz je wkleję do folderu i pokażę Wam, jak to się zmienia. Kliknij, kliknijcie na Load Image. Wyszukajcie teraz swoje zdjęcie. Moje to będzie właśnie panorama Rzymu. Kliknijcie OK. Teraz wasze zdjęcie się załadowało i tym, tym suwakiem jakby tutaj zmienicie sobie mm, miejsce, gdzie to zdjęcie, jak to zdjęcie będzie wyświetlane. Ja ułożę sobie to zdjęcie w ten sposób, że ta część będzie tylko wyświetlana. I jak już macie gotową tą część, którą będzie wyświetlane, kliknij, kliknijcie na Apply and Save. Jak już jesteście gotowi. I teraz wasza właśnie mm, mm, tło się zmieniło, tylko że mamy jeszcze tego ptaszka, także go trzeba wyłączyć, klikając tutaj właśnie ten pusty kwadracik, wyłączając to tło, domyślne. I klikając jeszcze raz Apply and Save i wasze tło się wyświetla w ten sposób. Tak jak już mówiłem, możecie wrzucić tu jakiekolwiek zdjęcie byście chcieli. Pamiętajcie tylko, żeby wczytać je, klikając Load, a później klikając Apply and Save. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to komentujcie, subskrybujcie. Będę wrzucał co jakiś czas jakieś tutoriale. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, no to na pewno do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się i miłego dnia.